Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym holi vlogiem. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę i życzę Wam miłego oglądania. Tutaj widzicie kruszynkę, która się kąpie w misce z wodą. Niestety takie coś jej się spodobało ostatnio, ale to przez to, że jest strasznie gorąco, bo ogólnie to chomiki nie powinny wchodzić do mm, wody, gdyż te zwierzaki łatwo się przeziębiają. No ale po prostu ona ma tą wodę taką letnią, że nie jest ona zimna. No i ja już tego nie kontroluję. Na początku sobie tylko maczała łapki, sobie ten pyszczek polewała, a później zaczęła sobie normalnie siedzieć w tej wodzie.
Wróciłam właśnie z rowerów, byłam też w sklepie zoologicznym po trochę karmy dla Luny nowej na spróbowanie. Wzięłam dla Lady też przy okazji ucho. Zapłaciłam dwanaście pięćdziesiąt. To ucho kosztowało sześć złotych. Już jej tutaj daję. Siad. Proszę bardzo. A dla Luny wzięłam taką karmę. Wkleję Wam tutaj firmę na ekranie, bo zapomniałam, jaka to była. Zrobiłam sobie zdjęcie. O, Luneczka przybiegła zobaczyć. Jest ona na pewno o smaku rybnym, bo my mamy tą karmę Raw Paleo i ona ją zjada właśnie tak z niechęcią, już trochę zbrzydła jej. W sumie tak od początku jadła ją trochę niechętnie, ale ona ogólnie nie przepada za suchą karmą. No i pojechałam do zoologicznego w ogóle piętnaście minut przed zamknięciem, więc na szybko mi pan coś doradził. Powiedziałam właśnie, że tamta jej nie smakuje i że muszą być malutkie granulki, że lubi ryby, także coś takiego nam polecił. Jeszcze sobie muszę na internecie przeczytać skład. Yy, zobaczę, czy będzie mm, jakiś, no fajny po prostu, żeby mi pasował. No i zobaczymy, czy oczywiście Lunce będzie smakował. Może teraz jej dam troszkę. Okej. Nie podoba ci się. Ojoj. No chyba jej się nie spodobała. Lejduśka tam sobie zjada to ucho. Dawno w sumie ucha nie miała, bo mama jej często kupuje kurze rabki. Więc je je dość często, ale takie ucho, no to nie wiem, czy w tym roku nawet jadła. Ale bardzo lubi, jak widać. A co, tobie się nie spodobała karma? No niestety, także chyba zostaniemy przy tym, yy, przy tym Raw Paleo. Chociaż no Luneczko, no na pewno byś nie chciała czegoś takiego? Nie podoba ci się ta karma? No jestem zawiedziona, szczerze mówiąc, bo liczyłam, że jej posmakuje. Ma takie fajne właśnie malutkie granulki. No, niestety test nieudany. Jednak spróbowała, ku mojemu zdziwieniu.
Ale nie wiem, czy po prostu teraz właśnie jest jakaś bardzo głodna i też by zjadła tak jak tamtą karmę, czy jej po prostu posmakowało, jak spróbowała pierwszej chrupki. Więc wcześniej widzieliście, że wąchała, wąchała, próbowałam jej dać, a teraz sobie ładnie zjada. Ale czy mam ryzykować i zamawiać jej całe dwa kilo na trzy miesiące? Czy zamówić jej jednak tamtą starą karmę? No nie wiem. Ona już nie chce tej chrupeczki. Do mnie. Siad.
W czasie, kiedy ja będę na obozie, zwierzakami będzie się zajmowała moja siostra i rodzice, e, także tutaj na spokojnie nie muszą psiaki gdzieś wybywać, e, ale zostawiam im smaczki, e, bo moja mama lubi sobie otwierać nowe opakowania, chociaż e, nie za bardzo jest kolejność tych <laughs> smaczków, bo e, inne smaczki na przykład e, mają datę, która się wcześniej skończy, coś w tym stylu, więc wolę już im tutaj powiedzieć już, co mają im dawać. Przygotowałam te smaczki z Dokas. Jest tutaj mnóstwo takich malutkich kawałeczków. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to są takie smaczki, no takie jakby kostki. Ja je właśnie podzieliłam każdą sztukę na cztery mniejsze. I jest takim sposobem tutaj prawie sto pięćdziesiąt takich <laughs> małych kąsków, także na spacerki na pewno im wystarczy. Ale oprócz tego tutaj w tym rinti rybnym też to podzieliłam na małe kąski na spacerki, ale jest tego tutaj o wiele mniej niż tamtych smaczków, bo jest może około dwudziestu pięciu takich kawałeczków, to na dwa spacerki maksymalnie. Zostawiam tutaj jeszcze z Vector Fooda trzy kurze rabki i dla Lady jeszcze taka kość z Barko, wołowina z łososiem. Ona taką kość dostaje raz na dwa tygodnie, więc akurat będzie to przypadało na czas, kiedy mnie nie będzie. I tutaj u góry mam półkę ze smaczkami. W ogóle Zobaczcie, jak u nas wygląda zapas smaczków, tylko tutaj te kilka paczek, no i tutaj jakieś takie mniejsze rzeczy. Także będziemy to uzupełniać, więc spodziewajcie się unboxingów i później aktualizacji smaczków. Te smaczki tutaj ułożę na dole. Obok też są puszki. Po powrocie też przyjdzie paczka z mokrymi karmami, właśnie ze smaczkami, także będą unboxingi i będzie zmiana karmy na Lukulus. No tutaj te smaczki, karmy, wszystko w jednym miejscu. Także pieski są już gotowe na mój, na mój wyjazd. Przypomniało mi się, że mega dawno nie zmieniałam kruszynce piasku w, właśnie w kokosie, także czas go wymienić wreszcie. Takie wielkie lokum, a kruszynka akurat siedziała pod tym kokosem i się obudziła. Niestety. Także no tak niefortunnie akurat ją przebudziłam wyjęciem tego kokosa. Luneczka jest zawsze zazdrosna o kruszynkę i kiedy ja tylko do niej gadam, albo właśnie wam ją nagrywam, ona tutaj płacze, yy, że nie mogę jej poświęcać uwagi i ona potrzebuje całej atencji, tak Luneczko?
Dzisiaj posiedziałam trochę nad notatkami z hodowli owiec, także sobie troszkę popisałam. Zaledwie kilka stron, takie pół godzinki, jednak to jest zawsze coś i jestem naprawdę zadowolona z siebie, że udało mi się poświęcić trochę tego czasu i wykorzystać go właśnie na notatki. Wybraliśmy się w odwiedziny do cioci, Luneczka pojechała z nami, nie mogła odpuścić takiej okazji, yy, także sobie razem z nią jedziemy. Gdy jechaliśmy przy polach, zauważyliśmy sarenkę i bociany. Wszystkie w jednym kadrze, dzikie zwierzaki. Udało mi się je nawet Wam nagrać, także tutaj możecie sobie zobaczyć. Tutaj małe urywki z naszych odwiedzin. Przywitała nas Dominka. Nie wchodziła w konfrontację z Lunką, więc Luneczka sobie pobiegała szczęśliwa po domu. Wieczorem przyszedł niefortunny dla niej czas kąpieli, ale naprawdę ona już nie była tak długo kąpana, że musiało to w końcu nadejść. No, Luneczka nie przepada zbytnio za kąpielą, no jednak często ją tym nie męczę.
Ja już się będę z Wami żegnała tutaj razem z, z oszalałą Lunką. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Możecie zostawić pomysły na następne filmy. No i oczywiście zachęcam Was do oglądania naszych starszych filmów i do wyczekiwania na następne. Do zobaczenia!